Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale.
W dzisiejszym odcinku mamy coś bardzo specjalnego, ponieważ będziemy odpowiadać i reagować na komentarze, które dostałyśmy siedem lat temu, sześć lat temu pod naszymi starymi filmikami.
Uwierzcie nam, będzie bardzo dużo cringe, bardzo dużo hejtu, um, ale też dużo słodkich komentarzy, także przechodzimy do filmiku.
Kurde, jak klony. Um, rozumiem, dlaczego ta osoba to napisała, bo my kiedyś wyglądałyśmy bardzo podobnie.
Mhm. Mega podobnie.
Teraz jesteśmy bardziej różne, nie?
No. Się różnimy nie tylko tak trochę w sumie głosem mi się wydaje, tylko też właśnie wyglądem.
Też mi się tak wydaje. Mhm. W ogóle moje włosy to już chyba widać od razu, a ja też mam tutaj parę e, pieprzyków, które moim zdaniem dosyć mocno widać i wtedy tak widać, mo- moja twarz po prostu inaczej wygląda niż Pauliny.
No. Mhm.
Trochę smutne, ale w sumie nic dziwnego, bo jesteśmy dwujajowymi bliźniaczkami i dlatego to raczej normalne, że nie wyglądamy stuprocentowo tak samo.
No.
W ogóle mi się wydaje, że bliźniaczki jednojajowe też nie wyglądają stuprocentowo tak samo.
Nie.
Na pewno nie.
Następny komentarz jest jeden z naj, najbardziej częstym komentarzem pod naszymi starymi filmikami. Z racji, że miałyśmy chomika dżungarskiego, a my mówiłyśmy na niego dżunglarski. I to bardzo dużo osób, um, nie wiem czy to get triggered, wkurzało, nie wiem.
Get triggered?
I dlatego pisało dużo osób nam, um, że to źle wymawiamy. I tutaj mamy komentarz, to chomik dżungarski, a nie dżunglarski.
W ogóle nawet nie mam pojęcia, czy, czy dzisiaj to dobrze wypowiadamy.
Ja też, naprawdę, nie jestem pewna, czy dżunglarski w końcu jest dobrze, czy dżungarski, ale mi się wydaje, że dżungarski jest dobrze, bo dżunglarski kiedyś mówiłyśmy, co nie?
A jak znowu... Chyba tak, no. A jak znowu się pomyliłyśmy, to napiszcie w komentarzu.
Dokładnie.
Bardziej oryginalnej nazwy dla chomika nie słyszałam. Um, no, Puszek to jest chyba serio taki dość często, no, dla chomika.
Częsty, częste imię.
Ale nam się podobało, to po prostu wzięłyśmy i tyle.
Dokładnie.
Gdybym miała dzisiaj chomika, to bym też mogła go znowu nazwać Puszek, bo moim zdaniem to jest mega słodkie. Bo moim zdaniem to jest mega urocze imię dla chomika.
Słod. Kolejny komentarz, który brzmi następująco: ja chcę dalszy ciąg. Mm, nie wiem, czy to jest tak e, na serio e, napisane, czy raczej nie. Bo pamiętam jeden e, moment w tym filmiku. Tak w ogóle najpierw e, czytamy komentarze z pierwszego filmiku.
Um, jeden...
Bardzo dobrze, że dopiero teraz to mówimy.
No, trochę późno, ale nieważne. Um, w każdym razie był jeden moment w tym filmiku, w którym powiedziałam, jak chcecie dalszy ciąg naszego puszeczka, to e, dawajcie łapki w górę i tak dalej.
I czy będziecie chcieli dalszy ciąg naszego puszeczka?
I powiedziałam to dość śmiesznie i dlatego możliwe, że dlatego ta osoba to napisała. Albo mówiła to tak serio na serio.
Jak ta osoba to na serio mówiła, to mega miło nam.
No.
A jak nie, no to rozumiem, że się trochę z nas śmiała.
No, ze mnie. I tak w ogóle mam wrażenie, że jak ja coś mówiłam w tych filmikach, to było zawsze coś cringe albo śmiesznego, albo po prostu głupiego. Ja byłam serio, nawet jak byłam poza kamerą, tak jak kiedyś zawsze mówiłyśmy, to um, i tak, i tak zawsze jak, jak już coś powiedziałam, to coś głupiego. Naprawdę.
Głosy do poprawienia. Moim zdaniem to na pewno nie należy do pozytywnych komentarzy.
Nie.
Mm, nie wiem, kiedyś miałyśmy głos, jaki miałyśmy, teraz mamy głos, jaki mamy.
Dokładnie.
Teraz też nie mamy...
Idealnego głosu?
Zresztą, co to znaczy idealny głos?
Naprawdę. E,
Każdy ma głos, jaki ma i tyle.
ten komentarz nie jest e, prawidłowy w sumie moim zdaniem, bo głosy do poprawienia, jak mamy poprawić głos? To nie da rady. Dlatego takie komentarze są serio smutne. I tak w ogóle nie tylko w, na YouTubie kiedyś byłyśmy tak obrażane z naszego głosu, tylko też w szkole.
Moim zdaniem też.
Także nam nie było to nic e, nowego.
Nic nowego, naprawdę w ogóle.
Mm, dlatego no smutne po prostu, że takie coś jest w ogóle brane pod uwagę.
Naprawdę. Ale my też nie byliśmy wyśmiewane w szkole tutaj w Niemczech z głosu, tylko też z innych rzeczy. Jeżeli chcecie taki filmik, taki real talk, um, jak to jest być Polką w szkole, po niemieckim, to e, piszcie w komentarzach.
To piszcie w komentarzach. Mam pytanko, od kiedy filmik ma na imię? Um, oczywiście to, co ta osoba napisała, powiedziałam znowu ja. Mm, tak jak mówiłam, zawsze ja, jak ja coś mówiłam, to mówiłam coś głupiego. Um, po prostu...
Nie przesadzaj, to nieprawda. Żartuję, chciałam być miła. <laughs>
Oczywiście chodziło mi o tytuł, um, no ale wtedy miałam jedenaście lat i nie wiedziałam, e, jak to ma na imię. Nawet, no, nawet teraz nie wiedziałyśmy, musiałyśmy zobaczyć w tłumaczu, jak to jest po polsku.
Teraz nawet nie wiedziałyśmy, musiałyśmy zobaczyć.
Um, także no, um, to jest trochę takie też w sumie nawet niemiłe. Niemiły komentarz, co nie?
Nie wiem.
Tak, no nie wiem.
No ale widać chyba raczej, że jesteśmy dość młode i się strasznie stresowałyśmy, cieszyłyśmy się, że możemy zacząć tą YouTube w końcu, bo miałyśmy tam właśnie świeżo dwanaście lat chyba i się po prostu cieszyłyśmy, że możemy.
Te jedenaście, dwanaście lat. Mhm.
I no trochę się zestresowałyśmy i tyle. Nie jest zbyt szybki, ale jest szybki. To był też jeden z najczęstszych, tak się mówi?
Naj, najbardziej częstych.
Komentarzy pod tym filmikiem, bo to też oczywiście Paulina powiedziała.
Oczywiście. Kto nas obserwuje na Instagramie i na TikToku, to wie, o co chodzi. Mogę wam wstawić wstawkę, o co chodzi.
Nasz chomik nie jest zbyt szybki, ale jest szybki.
Naprawdę nie mam słów, co mam do tego powiedzieć.
Ja też nie, naprawdę. Ale nie wiem, to moim zdaniem to jest śmieszne. Jak tak powiedziałaś, to, to no, moim zdaniem też słodkie, nie rozumiem.
Słodkie w sumie.
Trochę nielogiczne, ale słodkie. Oczywiście najczęstszy komentarz to jest biedny chomik albo współczuję temu chomikowi, czy coś takiego. Um, dzisiaj rozumiem dlaczego, ale nie wiem, spójrzmy, nie wiem, spójrzmy wprost, każdy się uczy.
Też.
Na przykład nasza mama jak nas miała, to nie umiała tak wszystkiego od razu i nie znała się od razu na wszystkim, jeżeli chodzi o wychowanie dzieci. Um, a teraz naszego młodszego brata, to miała więcej doświadczenia i wiedziała co i jak. No i było jej łatwiej. No i z chomikiem to samo, trzeba się nauczyć i tyle.
Wiadomo, to było... To, to był nie, nie był nasz pierwszy chomik. Ale i tak, i tak byłyśmy małe i się uczyłyśmy z każdym komentarzem dalej, jak w ogóle było widać w tych filmikach.
No nie. Moim zdaniem też było to bardzo dobrze widać. Na przykład w tym filmiku, um, że Puszek zdechł i że mamy nowego chomika,
Mhm.
Puszek zdechł dwa dni temu, ale mamy nowego chomika.
to um, powiedziałam właśnie, że posłuchałyśmy się was, że nie wolno kuli używać, dlatego kupiliśmy transporterek. I później było, że transporterek jest za mały. No i później znowu zmieniałyśmy, no i mi się wydaje, że po prostu ludziom się nie da dogodzić.
Także i tym sposobem właśnie widać, że nieważne co się zrobi, i tak i tak ludziom się nie dogodzi. Się nawet rymowało.
Niestety.
I um, no nie wiem, nieważne co się zrobi i co się zmieni, to zawsze będzie coś źle. Było słychać, jak ta druga osoba gadała głośniej gadaj. Oczywiście to byłam ja. Nie wiem, co ja sobie myślałam. Wiadomo, jak byłam bliżej kamery, bo ja nagrywałam, to wiadomo, że będzie raczej słychać w kamerze, co ja mówię, czy co ja tam szepczę, niż Nikola. I musiałam tak kilka razy powtarzać, żeby mówiła głośniej, aż no, żeby usłyszała, co ja mówię.
Głośniej gadaj.
A w kamerze wiadomo, że było słychać. Dlatego nie wiem, jaka tam była moja misja. Serio, nie rozumiem, co ja tam chciałam zrobić.
Znowu masz problemy z logiką.
Naprawdę nie rozumiem, co ja tam robiłam.
No, ale w każdym razie... Um...
Ale przynajmniej widać progres. Te- teraz rozumiem, co źle robiłam.
A nie, moim zdaniem to jest serio urocze. Chyba zresztą zauważyliśmy, że my te filmiki już kompletnie na pamięć znamy, bo my się same oglądamy i się z tego śmiejemy, po prostu.
Mhm. Naprawdę.
I to jest też w sumie jakoś urocze, moim zdaniem.
No, fajna, fajna pamiątka.
Mhm. Ale masz wkurzający głos i nie można wkładać do kuli i radzę ci zmienić klatkę, bo dla chomików te tunele są stresujące. Um, z tymi tunelami i z tą klatką, z tą kulą kompletnie rozumiem, ale niestety nie rozumiem tego, pier- tej pierwszej części tego komentarza, czyli że ale masz wkurzający głos.
Ja też.
Moim zdaniem miałam tam dwanaście trzynaście lat. Dzisiaj też nie mam najlepszy głos, może dużo osób, dużo, dużo po prostu osób, um, dużo osoby? A jak to się mówi?
Dużo osób.
Dużo, dużo osób nadal twierdzi, że mój głos jest denerwujący lub zbyt wysoki, e, irytujący, ale tak po prostu jest, chyba tego nie zmienię.
Mój też. Ale ja też nie rozumiem kategorii, co jest irytujące, a co nie. Czemu akurat nasz głos jest irytujący? Nie rozumiem tego.
To było bardzo mądre od ciebie, Paulina.
Dziękuję.
Teraz ostatnie pytanie na dziś. Um, chyba też najbardziej negatywne, niemiłe i bardzo obrażające.
Mhm. I obrażające.
Za mało ściółki, on się nawet nie może zakopać. Ty zabijasz chomika tą kulą. Um, po pierwsze, nie, nie znam żadnego Toma. Chyba że ci chodziło o tą kulą. Um, to rozumiem.
Pisze się z o.
Dokładnie.
Tyle akurat wiemy, chociaż same nie jesteśmy dobre w gramatyce polskiej.
Um, I po drugie, moim zdaniem ten, te, ten komentarz w ogóle dużo świadczy o tej osobie, która napisała ten komentarz. Um, bo do jedenastu-dwunastolatki mi się wydaje, że tam było dokładnie widać, że jesteśmy młode i mm, nie znamy się tak bardzo. W ogóle się cieszymy, że możemy nagrywać i jesteśmy tak bardzo mocno podjarane tak jakby tym nagrywaniem i się strasznie cieszymy. I nagle widzieć taki komentarz to serio moim zdaniem jest bardzo smutne i no trochę podłe moim zdaniem.
Po prostu smutne. Nie rozumiem, czemu niby ta kula em, ma być zła dla chomika. Te kule są stworzone dla chomików i my miałyśmy chomika. Em, I dlatego nie rozumiem tego. To jest stworzone dla chomików i nagle ma być złe?
Tam pisze kula dla chomika. A my chyba raczej nie miałyśmy świnki morskiej, tylko chomika, rzeczywiście. To też wsadziłyśmy tam chomika. I w zoologicznym nam nikt nie powie, że to jest złe, nie możesz tego kupić, bo wiadomo, chcą pieniędzy. Ale um,
To jest też ogólnie, nie ma nic do gadania, to jest stworzone dla chomików i I tyle. Nic złego nie zrobiłyśmy.
Chociaż też rozumiem, ale ten... te brzydkie słowo w tym komentarzu wszystko zniszczyło moim zdaniem.
Mhm.
Bo można napisać, lepiej nie używaj tej kuli, bo są e, złe dla chomików. Rozumiem, poprawię to, dziękuję. Ale tak jak to było sformułowane, sformułowane?
Powiedzone, napisane.
Powie, napisane, to moim zdaniem tak nie wypada.
Nie. Dziękujemy za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał. I um, jeżeli chcecie zobaczyć te stare filmiki, są nadal na kanale publiczne. Mamy nawet playlistę um,
Także tutaj na końcu tego filmiku będziecie mieli um, gdzieś tutaj um, playlistę, no i oczywiście opcję zaobserwowania, zasubskrybowania naszego kanału.
naszego kanału. No właśnie, ja też mówiłam źle subskrybuj, nie?
No, mówiłaś zamiast subskrybujcie, mówiłaś subskrybujcie.
No. No.
Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, komentujcie.
Za każdym razem.
Także subskrybujcie nasz kanał i widzimy się w kolejnym odcinku.
Bye.